Cześć, Michał Koper, witam Was serdecznie i zapraszam na kolejną ekspresową prasóweczkę bokserską, którą dziś, drodzy Państwo, zaczniemy sobie od wieści z brytyjskiej kategorii ciężkiej. Konkretnie będzie o najbliższej sportowej przyszłości pana Daniela Dubois, czyli mistrza świata Federacji I B F. Jak zapewne pamiętacie, Triple D został mistrzem świata przy zielonym stoliku, bo najpierw wygrał walkę o pas interim z Filipem Hrgowiczem, e, potem teoretycznie powinien bić się o pełne mistrzostwo z Aleksandrem Usykiem, no ale Usyk był zobowiązany do rewanżu z Tysonem Furym, więc musiał abdykować, no i w spadku po Usyku Dubois dostał ten pełnoprawny tytuł Federacji I B F, który w świetnym stylu obronił dwudziestego pierwszego września na Wembley. To była dobrowolna obrona, no i Dubois w tej walce znokautował Anthony'ego Joshua. Od jakiegoś czasu mówiło się, że Dubois na ring powróci na początku przyszłego roku, potem pojawiła się konkretna data, dwudziestego drugiego lutego i miejscowość Riyad w Arabii Saudyjskiej, no i wówczas w tymże miejscu miało dojść do rewanżu Dubois z Anthonym Joshua, ale kilka dni temu Eddie Hearn, czyli promotor Anthony'ego Joshua, zakomunikował, że no A J raczej nie będzie gotowy na ten termin, bo ma mnóstwo kontuzji, jeszcze nie jest gotów, żeby rozpocząć obóz przygotowawczy i tak dalej, i tak dalej. Eddie Hearn po prostu nawijał makaron na uszy, a no, chodziło mu o to po prostu, no, trzeba wprost powiedzieć, że raczej liczą na walkę z Tysonem Furym. Gdyby Fury wygrał dwudziestego pierwszego grudnia rewanż z Aleksandrem Usykiem, no to lepiej bić się z Furym, mniej teoretycznie ryzykowna walka o większą stawkę i większe pieniądze, trzy mistrzowskie pasy i ogromna kupa kasy, niż ryzykować kolejny knockout z rąk Daniela Dubois w walce o jeden tylko pas, jako pas Federacji I B F, i pieniądze też tutaj są mniejsze niż w przypadku starcia z Tysonem Furym. Także tak to wygląda. Wygląda na to też, że Daniel Dubois został bez rywala na ten lutowy termin. No i słuchajcie, pojawiają się pierwsze nazwiska w kontekście właśnie obsadzenia pozycji rywala dla Daniela Dubois i takie dwa, które się ostatnio pojawiły, to jest po pierwsze Fabio Wardley, a po drugie Joseph Parker. Fabio Wardley jest aktualnie notowany na dwunastej pozycji w rankingu challengerów Federacji I B F, no i w ostatnim swoim występie w pięknym stylu w pierwszej rundzie zdemolował Frasera Clarka, udanie rewanżując się za, rewa-, za remis z pierwszej walki. Teraz ma dwunastkę w rankingu Federacji I B F i kto wie, no być może zaboksuje z Danielem Dubois. Takie są propozycje. Drugą propozycją jest Joseph Parker. Jego w rankingu challengerów Federacji I B F w tym momencie nie ma, więc teoretycznie to byłby kłopot, jeśli chodzi o, obowiązk-, o, o dobrowolną obronę, bo to musi być ktoś z top piętnaście. Natomiast no, Parkera nie ma dlatego, że on jest posiadaczem pasa W B O Interim, tymczasowego mistrzostwa świata Federacji W B O, więc I B F jako konkurencyjna federacja wyrzuca go z rankingu jako mistrza konkurencyjnej federacji, ale tutaj wszystko jest do zrobienia. No, Parker mógłby zakontraktować sobie walkę i wszystko było right. Te rankingi są, nazwijmy to sprawę wprost, tak, są umowne, bo wystarczy dogadać się z federacją, można sobie ranking wstawić, jeśli ma się mocnego promotora, a Parker ma. Jeśli chodzi o ten ranking Federacji I B F, to wygląda to w tym momencie tak, że na pierwszym miejscu jest Kabayel, potem jest Bakole, potem jest Zhang Zhilei, Sanchez, Ajagba, Joshua jest dalej, dziesiąty jest na przykład Derek Chisora, więc Derek Chisora teoretycznie też mógłby być w ramach dobrowolnej obrony rywalem Daniela Dubois i piętnasty jest na przykład Justis Huni, którego promotorem jest Spencer Brown, też można by go tam wsadzić jako dobrowolnego challengera. Zobaczymy, jak to ostatecznie się rozwiąże. Fakty są takie, że do dwudziestego drugiego kwietnia musi Daniel Dubois, może Daniel Dubois zaliczyć dobrowolną obronę, a potem jest sześćdziesiąt dni na negocjacje, na rozstrzygnięcie walki w obowiązkowej obronie tytułu. A obowiązkowym rywalem dla Dubois będzie zwycięzca starcia pomiędzy Martinem Bakole i Agitem Kabayelem. Oczywiście o ile ci dwaj zawodnicy będą zainteresowani udziałem w finałowym eliminatorze, no i o ile po dwudziestego drugiego kwietnia Daniel Dubois nadal będzie mistrzem świata. W ogóle to jest taka dziwna sytuacja, słuchajcie, no pewnie tak samo to oceniacie, że tutaj dwóch takich kozaków jak, jak Martin Bakole i Agit Kabayel muszą ze sobą się bić, żeby dostać walkę o pas I B F, a z drugiej strony może dowolny zawodnik z piętnastki, nie wiem, na przykład taki Chisora czy Justice Huni wyjść do Daniela Dubois i też się o mistrzowski pas bić, no ale takie są reguły. Natomiast a propos tych reguł, bo też ostatnio mówiłem wam o takich absurdalnych decyzjach Federacji I B F, o tym, że na przykład wyznaczyli jakiegoś tam cin-, cinkarę, cinciarę do walki z Jayem Opetaią, który marzy o unifikacji wadze cruiser, albo wyznaczyli niejakiego Michaela Eiferta jako rywala dla Artura Beterbijewa, gdy cały świat myślał tutaj o rewanżu Beterbijewa z Dmitrim Biwołem. No i naczytałem się takich komentarzy, że fajnie, że Federacja I B F tak, tak postępuje, że trzymają się swoich reguł. To nie jest tak do końca, bo to nie jest tak, że Cinkara czy Cinciara albo Eifert to są najlepsi pretendenci w rankingach Federacji I B F. Absolutnie nie. To, że oni są na jedynce w tych federacjach, że są obowiązkowymi rywalami, to wynika z układów w boksie, z układów ich promotorów. Oni się dogadali, te eliminatory z Federacją I B F. To też jest efekt tych sportowych układów, układzików. To nie jest tak, że Federacja I B F jest święta i przestrzega tutaj ducha sportowego, daje walki obowiązkowym challengerom, a tutaj źli promotorzy chcą sobie ustawiać walki z innymi zawodnikami, na przykład Bivol, Beterbijew. Nie, to chodzi o to, że w, w, po prostu niektórzy ludzie w Federacji I B F, tak jak i w innych federacjach, też mają swoje układy, układziki i w ten sposób forsują na pozycję pierwszą, na pozycję obowiązkowych challengerów zawodników, którzy sportowo na to zwyczajnie nie zasługują. Także to trzeba znać dwie strony tego medalu. Zostajemy sobie w kategorii ciężkiej i w Wielkiej Brytanii, bo drodzy Państwo, Moses Itauma, czyli gorący jak piec prospekt kategorii ciężkiej, ogłosił, że będzie jednym ze sparring partnerów Tysona Fury'ego, który szykuje się do zaplanowanego na dwudziestego pierwszego grudnia rewanżu z Oleksandrem Usykiem. No ale Moses Itauma na tej samej gali, na gali Fury kontra Usyk, też ma bardzo fajny, ciekawy, ciężki pojedynek z Dempseyem McKeanem, z dwumetrowym prawie zawodnikiem, także na tych sparingach skorzystają i Fury, który będzie miał leworęcznego, kapitalnego, mocno bijącego zawodnika na sparingi w postaci Itaumy, Itauma będzie miał kozaka w postaci Tysona Fury'ego, także obaj będą świetnie przygotowani. Narzekałem ostatnio, znaczy narzekałem, mówiłem wam o tym, że na przykład Andy Lee, czyli asystent trenera Tysona Fury'ego, narzekał, że Tyson Fury przed tym majowym terminem walki z Usykiem Nie mógł sparować, no bo miał rozcięte oko przed lutowym terminem, tym pierwotnym, sparował mocno między innymi z Itaumą. Teraz będzie sztos forma pewnie Tysona Fury'ego po sparingach z kimś takim jak Itauma, pewnie doleczy jeszcze kilku mocnych zawodników, na pewno forma na rewanż z Usykiem będzie świetna, no i dostaniemy kapitalną walkę, na to liczę. Lawrence Okolie, kolejny temat z brytyjskiej kategorii ciężkiej. Moi drodzy, ma już mapę drogową, ma już swój plan, jak zostać mistrzem świata w kategorii ciężkiej. Jak wiecie, ostatnio porzucił pas W B C kategorii Bridger, przechodząc do królewskiej dywizji. No i też podpisał kontrakt promotorski z Frankiem Warrenem, więc no, teraz świat stoi przed nim otworem i słuchajcie, Lawrence Okolie wypunktował swój plan i wygląda on tak. Pod koniec roku, tego roku walka z kimś tam mniej lub bardziej mocnym. Na początku przyszłego roku walka z kimś z top pięć. Przypominam, że Okolie jest aktualnie na piątej pozycji rankingu W B C w królewskiej dywizji, po tym jak zdobył pas w wadze Bridger. No i latem Lawrence Okolie chce się już tłuc o mistrzostwo świata i zostać mistrzem świata w trzeciej kategorii wagowej. Z tego miejsca życzę Lawrence'owi Okoliemu, Okoliemu powodzenia w spełnianiu tych życzeń i planów. A na zakończenie jeszcze parę słów na temat bokserskiego freak fightu, chyba takiego bokserskiego freak fightu wszechczasów, tak to można nazwać. Mam na myśli tutaj konfrontację Mike'a Tysona z Jake'iem Paulem, czyli legenda bokserskiej kategorii ciężkiej kontra próbujący teraz swoich sił w boksie bardzo, bardzo popularny youtuber. To wydarzenie odbędzie się piętnastego listopada na stronie w Arlington w Teksasie. Przeliczając na złotówki, to będzie noc z piętnastego na szesnastego listopada. No mówię tutaj o freak fighcie, natomiast ta walka będzie usankcjonowana jako oficjalny pojedynek, chociaż będzie rozgrywana na dystansie ośmiu rund dwuminutowych, czyli nie trzy minuty, ale dwie minuty i do tego rękawice jeszcze będą większe, bo nie będą to dziesiątki, ale będą to czternastki, więc takie troszkę bezpieczniejsze rękawice. Natomiast teksańska komisja usankcjonowała tę walkę Paula z Mike'iem Tysonem jako oficjalny pojedynek i będzie on wpisany do rekordów pięściarzy. Słuchajcie, tę walkę będzie można w Polsce obejrzeć na Netflixie w takim normalnym trybie. Jeśli jesteście abonentami Netflixa, jeśli macie abonament Netflixa, no to będziecie mogli to sobie za darmożkę, tylko za koszt tego abonamentu oczywiście, który płacicie co miesiąc, obejrzeć w nocy z piętnastego na szesnastego listopada. Ja już czytałem na zagranicznych forach takie szacunki, że ten pojedynek obejrzy na całym świecie pięćset milionów osób, no bo kalkulacje są, że dwieście sześćdziesiąt milionów ludzi mniej więcej, tak, ma Netflixa, to w każdym gospodarstwie domowym będą to dwie osoby oglądać, więc tam wychodzi pół miliarda z tego, no coś nie do końca nie chce mi się wierzyć w te szacunki, no bo no jakby tak liczyć, to powiedzmy tak YouTube'a, tak, mam na świecie, nie wiem ile osób może YouTube'a na świecie używać, cztery miliardy, tak, no to można na tej podstawie obliczyć, że powiedzmy cztery miliardy jakieś tam popularniejsze filmy na, na, na YouTubie powinno oglądać. No nie, to tak to nie działa, bo na pewno w Polsce po pierwsze To mało kto będzie to oglądał na żywo, bo to będzie transmisja nocna. Potem z otworzenia też wydaje mi się, że tylko jakiś tam nikły procent to obejrzy. Natomiast na pewno będzie widownia sporo, bo sporo osób Netflix ma i nie będzie trzeba za ten pojedynek płacić dodatkowo. To nie będzie w pay-per-view, to będzie w ramach normalnie e, abonamentu. Natomiast słuchajcie, taka ciekawostka odnośnie tego starcia Paula z Tysonem. Gdybyście mieli wolne dwa miliony dolarów, to możecie zainwestować w taki specjalny pakiet V I P, bo to nie jest bilet V I P, ale pakiet V I P na ten pojedynek i posłuchajcie, co za dwa miliony dolarów możecie dostać, jeśli chcecie obejrzeć na żywo walkę Jake'a Paula z Mike'iem Tysonem. Będę tutaj wyliczał, słuchajcie. Dwa specjalne miejsca tuż przy ringu, niezwykłe siedzenia w pierwszym rzędzie, ale takie dwa specjalne miejsca przy ringu, cztery miejsca w pierwszym rzędzie na płycie stadionu, cztery miejsca w drugim rzędzie na płycie, udział w wielkim przybyciu w Grand Arrival na stadion, ochrona i eskorta w trakcie walki, prywatny pokój, garderoba na stadionie, open bar z ekskluzywnym menu, zdjęcie w szatni przed walką z Tysonem i Jake'em Paulem, rękawice podpisane przez Tysona i Paula, zdjęcie w ringu po walce, dwudniowy pobyt w hotelu, miejsce w pierwszym rzędzie podczas Fight Weeku, prywatny bus na eventy Fight Weeku, miejsce na scenie podczas ważenia. I frytki pewnie do tego, także tak wygląda ten zestaw, który możecie nabyć sobie za dwa miliony dolarów. Jeśli chcecie, to kupujcie i dajcie mi potem znać, jak było na tym evencie. I na zakończenie jeszcze taki szybki newsik związany historycznie z Mike'iem Tysonem, nie ze stanu Teksas, ale ze stanu Nevada. W Nevadzie leży miejscowość o nazwie Las Vegas. Jak zapewne wiecie, w Las Vegasie rozgrywane są wielkie gale bokserskie, duże gale M M A. No i jak donosi dziennikarz od M M A John Morgan, podobno tamtejsza komisja sportowa, Komisja Sportowa stanu Nevada porozumiała się ostatecznie z wszelkimi możliwymi instytucjami, które mogą być w sprawę zaangażowane. No i oficjałka zaraz wyjdzie, że odtąd zawodnicy złapani na stosowaniu środków, które zawierają konopie, o jakie środki przede wszystkim chodzi, to zapewne się domyślacie, nie będą już dostawali bana, nie będą za to karani. Ponoć już od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku funkcjonuje takie niepisane prawo, że tam żadnej kary nie ma, że może mogą u ciebie wykryć ślady stosowania jakichś tam produktów bazujących na konopi, natomiast jeśli jakby wizualnie nic nie wskazuje na spożycie, no to możesz w zawodach startować, nic się nie dzieje, natomiast teraz podobno już oficjalnie się porozumiano, no i to wszystko będzie legalne, tak? Będzie można, będzie, może tak, będzie mógł być taki środek oparty na konopi w twoim organizmie wykryty, nic ci się nie stanie. Mike Tyson jest tą historią też troszkę powiązany, bo jak zapewne wiecie, w roku dwutysięcznym Mike Tyson bił się z naszym tutaj skarbem narodowym, załą-, z załączonego obrazka z Andrew Golarą. Andrzej no, opuścił ring w takich nieprzyjemnych okolicznościach po rundzie drugiej. Różne są powody tego opuszczenia przez niego ringu podawane, nawet na, na ekrany filmowe trafiła pewna teoria na ten temat.
Wietnamce mówią, że Tyson miał mu odgryźć w czwartej rundzie fiuta.
Ale w każdym razie zaraz po walce ogłoszono, że Mike Tyson wygrywa ten pojedynek przez techniczny knockout, ale gdy później okazało się, że Mike Tyson przed walką stosował ten pewien bardzo popularny środek oparty na konopi, wytworzony z konopi, no to orzeczono, że walka jest no contest, czyli unieważniono to zwycięstwo nad naszym Andrew Golarą. Takich historii już więcej w boksie w stanie Nevada przynajmniej podobno ma nie być. W tej prasówce wszystko. Trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia, bandziorno.
Yo voy a cantar esta canción, yo voy a cantar esta canción para mi gente. Con una pasión, con una pasión tan fuerte. Ay, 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 ay. Ahora.